Ach.
Trafiliście na jakiś ślad Nika albo strażnika?
Kpisz sobie? O mało nie poszliśmy w ich ślady.
Jak idzie Jimmy'emu?
Na razie dobrze.
Set dla Peltona.
Co się stało Jimmy'emu? Wygląda, jakby zobaczył ducha.
Jimmy, co się dzieje?
To czarownik. Wszędzie widzę tylko jego. Jest na trybunach.
Już go tam nie ma.
Ależ jest, przysięgam, śledzi mnie.
Zaczynamy trzeciego seta.
Jimmy jest bardzo zdenerwowany i może przegrać mecz.
Ach, ach.
Prowadzi Ron Tyler.
O! Jedną chwilkę. Rety, to jest to!
Chyba masz moje okulary.
O, rzeczywiście, Jimmy. Proszę bardzo. Trzymaj się, Jimmy, musisz wygrać.